Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku miejmy nadzieję, że ostatnia część historii rodziny Myrchów, że na trylogii skończymy tą całą historię o ich willi. No ale nie ma nic pewnego, a dzisiejszy materiał pokazał, że Telewizja Republika może zrobić wszystko. Dzisiaj, jak co niedzielę, transmituję mecz mojej lokalnej drużyny i dzisiaj już na poważnie mówię, dzisiaj jest największa szansa na 3 punkty. Będziemy grali na drużynę o podobnym poziomie do nas. Zapraszam na transmisję, będzie ciekawie, podpowiadam na pytania. Te live'y mają taki charakter swobodnej pogadanki. Link standardowo na ekranach końcowych tego filmu, a także w opisie. Mecz rozpoczyna się o godzinie 15. A no i wpadnijcie, bo logo Brzózka TV jest na rękawkach koszulek drużyny, więc możecie zobaczyć, jak te nasze koszulki wyglądają.
Dom w budowie czy nie w budowie? Oto jest pytanie. Pytanie, które obiegło całą Polskę i podgrzewa z pewnością atmosferę w wielu polskich domach. Mogłoby całego zamieszania nie być, gdyby nie skrajnie różne wypowiedzi w tej samej materii samych zainteresowanych. Teraz, kiedy mleko się wylało, najlepiej atakować media, a nawet bezpośrednio dziennikarzy i mówić o zaszczuwaniu rodziny. A wystarczyło powiedzieć, jak jest, na samym początku. I byłoby po sprawie. Adrian Borecki.
Zobaczcie, jaka z tego afera się zrobiła. Pewien użytkownik Twittera zobaczył, że Myrcha i Gajewska pobierają podwójny dodatek. Napisał o tym tweeta, podchwyciły to telewizję, a Republika codziennie robi o tym materiał i wystarczyłoby, żeby pierwszego dnia czy Myrcha, czy Gajewska, czy Razem się na ten temat wypowiedzieli. Wszystko by wytłumaczyli, nie byłoby żadnej afery, a to codziennie przekracza kolejne granice.
Państwo Myrchowie tak spieszą się z wprowadzeniem do podwarszawskiej willi, że od 5 dni nasza kamera nie zarejestrowała ani jednego budowlańca, który w pocie czoła kuje ściany, o czym przecież zapewniał wiceminister sprawiedliwości.
Dobra, to też już jest przesada, że od tygodnia dziennikarze Republiki, już nawet chyba nie tylko Republiki, stoją z kamerami i patrolują dom Myrchów. Oni nawet już pozasłaniali okna, żeby nikt tam nie podglądał, co mają w środku.
Kingi Gajewskiej w tym tygodniu w Sejmie mimo posiedzenia nie spotykamy, a minister Myrcha przed nami ucieka tylnym wyjściem.
Małżeństwo Myrchów Tłumaczy się codziennie po kilka razy na poziomie konferencji prasowych, wypowiedzi do poszczególnych mediów.
Ale właśnie nie było żadnej konferencji prasowej, panie marszałku, tylko jedna rozmowa z dwoma redakcjami.
Z nagłego dopisania w rejestrze korzyści darowizny od rodziców w postaci domu Gajewska lakonicznie tłumaczyła się w rozmowie z WP.
Nagle przy okazji tej całej afery, ale to na pewno nie jest z tym związane, pani Gajewskiej przypomniało się, że trzeba wpisać darowiznę od jej rodziców, że ten dom to darowizna, a także, że mąż jej darował 40 tysięcy złotych. Kompletny przypadek, że akurat to się zgrało z tą aferą.
Rejestr uzupełniłam z własnej wiedzy, inicjatywy. Ani Sejmowa Komisja, ani służby państwowe kontrolujące nasze oświadczenia nie wzywały mnie w celu uzupełnienia tych wiadomości. Uznałam jednak, że dla czystości sytuacji należy to uzupełnić.
Nie no, ja pani Gajewskiej wierzę, że nikt ją nie zmusił, że ta afera tego nie zmusiła i nawet jakby tej afery nie było, 10 października by to uzupełniła.
Dziwi pana to, że można zapomnieć o tym, że dostało się dom od rodziców w rejestrze korzyści?
Dziwi. Dziwi mnie to.
A wie pan
Dobra, widzieliście tą reakcję? To było trochę dziwne, że pan Kołodziejczak nagle się uśmiecha i w sekundę przechodzi do zupełnie poważnej miny, że bardzo go to dziwi.
korzyści?
Dziwi. Dziwi mnie to.
A wie pan, do kogo pije? Do posłanki Kingi Gajewskiej z pana klubu.
Wie pan, mnie dziwią rzeczy, w ogóle wszelkie niejasności, jeżeli chodzi o oświadczenie majątkowe.
Swoją drogą, jak szybko pan Kołodziejczak z takiego antysystemowca stał się systemowcem, trochę mu się przytyło i wygodnie siedzi na posadce wiceministra rolnictwa i nic o nim nie słychać przez ostatnie miesiące.
Dziwią się więc nawet koledzy z Koalicji Obywatelskiej. Oświadczenie majątkowe Kingi Gajewskiej wzbudza coraz więcej kontrowersji.
Prawda zwycięży nad kłamstwem.
Posłanka w listopadzie do oświadczenia wpisała dom o powierzchni 166 m2. Jak wskazują internauci, dom łudząco przypomina ten projekt. Rzeczywiście powierzchnia użytkowa wynosi około 166 m2, ale trzeba doliczyć kotłownię, garaż i poddasze, a wtedy wychodzi nawet ponad 280 m2. Czy zatem posłanka KO kłamie w swoim oświadczeniu majątkowym?
Dobra, to też już jest za dużo, że Republika wzięła jakąś wizualizację domu, która ewidentnie widać, że to nie jest ta wizualizacja, no bo tył, który z drona był nagrany, wygląda kompletnie inaczej, no ale na ludzi pewnie to zadziała.
Czy prokuratura przeszuka willę Gajewskiej, tak jak zrobiła to w przypadku posła Mejzy, który nie wpisał pomieszczenia na poddaszu i za to obecna władza najprawdopodobniej zniesie mu immunitet?
Widzisz, użytkowniku Twittera, co narobiłeś? Mogłeś tweeta nie dodawać i teraz biedna rodzina Myrchów nie miałaby żadnych problemów.
Ta sprawa nie przycichnie, ona jest zbyt poważna i jeżeli mają być składane wnioski o uchylenie immunitetu posłowi Mejzie w sprawie niezgodności w jego deklaracjach majątkowych ze stanem faktycznym, to tym bardziej obecna władza zasługuje na to, żeby wobec niej kierować tego rodzaju wnioski, łącznie z wnioskami do prokuratury, no bo to poświadczenie w deklaracji majątkowej nieprawnej, jeżeli jest celowe, jeżeli jest zawinione, jest przestępstwem.
Kolejne pytania pojawiają się też o rejestr korzyści. Dlaczego Gajewska w zarobkach swojego męża nie uwzględniła szefostwa Komisji do Spraw Reprywatyzacji? To fakt, od początku roku komisja spotkała się zaledwie kilka razy, ale Myrcha dostaje co miesiąc dodatkowo około 10 tysięcy złotych na rękę.
Platforma Obywatelska ma poważny problem wizerunkowy, etyczny, moralny, ale myślę, że także prawny, bo to nie jest tylko kwestia tego wymiaru moralnego, gdzie Polacy bardzo jednoznacznie negatywnie oceniają to, co się dzieje właśnie w tej sprawie, ale także aspekt prawny. My w tej sprawie będziemy kierować zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Niech niezawisły, niezależny sąd to oceni.
Gajewska i Myrcha konferencji, na której mogliby odpowiedzieć na pytania, do tej pory nie zwołali. Pokazać wnętrza rzekomej budowy willi też się nie zdecydowali. Jest za to kreowanie się na ofiarę.
Skandalem to akurat jest publiczne pokazywanie mojego przyszłego domu, udostępnianie adresu zamieszkania. Latają dronami, mówią, gdzie mieszkam, pokazują na mapie.
No dobra, i tu się <laughs> zgodzę z panią Gajewską, bo to naprawdę nie jest normalne. Jakby mieszkali tam i patrzą, a nad ich posiadłością latają 3 drony, a za płotem stoją 4 kamery.
Przecież z mężem dostajemy setki gróźb, często bardzo brutalnych i niebezpiecznych, a my mamy troje małych, bezbronnych dzieci.
A co to ma do rzeczy, że nie można was krytykować, nie można wam pokazywać, co źle robicie, bo macie małe dzieci, a jeżeli nie mielibyście tych małych dzieci, albo w ogóle dzieci, albo te dzieci już byłyby większe, no to wtedy już można to robić, tak?
Jak lotna brygada ówczesnej opozycji robiła happeningi przed domem Jarosława Kaczyńskiego, Kinga Gajewska nie broniła szefa PiS.
Dobra, i to naprawdę jest chore. Ci ludzie nie mogą być normalni, bo normalny człowiek nie chodziłby w nocy pod dom jakiegoś polityka i hałasował pod jego domem.
I taki wielki gniew.
Teraz głównie wobec nas kieruje zarzuty za to, że ośmieliliśmy się pokazać hipokryzję poselskiego małżeństwa. Ogromne zainteresowanie społeczne spowodowało, że News Republiki podchwyciły inne media.
Normalnie redakcyjne pielgrzymki pod dom rodziny Myrchów. Wyobrażam sobie, jak tam jest kolejka dziennikarzy z kamerzystami, żeby nagrać setkę przed ich domem. Sobie stoją w kolejce. Dobra, teraz Fakt, Republika, TVN to raczej nie, Polsat, TVP też raczej nie.
Artykuł w Rzeczpospolitej tak nie spodobał się posłance Koalicji Obywatelskiej, że groziła ona przez telefon jego autorowi.
Będąc w emocjach, używając przy tym słów nieparlamentarnych, na H i K, posłanka Koalicji Obywatelskiej przekonywała mnie, że dom w Błoniu nie nadaje się do zamieszkania, bo gdyby tak było, nie wynajmowałaby mieszkania w stolicy.
No i dlaczego jej nie wierzysz, marny dziennikarzyno? Dlaczego pani Kinga Gajewska miałaby okłamać?
Dosłownych cytatów przytaczał nie będę, bo się do tego nie nadaje. Na koniec pani poseł życzyła mi, by wszystko, co spotkało ją w ostatnich dniach, spotkało także i mnie.
Rozmawiać telefonicznie z poseł Gajewską chcieliśmy i my.
Użytkownik, do którego dzwonisz, prowadzi w tej chwili rozmowę.
Oni po prostu czują takie, znaczy mają takie poczucie zagrożenia, tak odbieram to zachowanie.
Albo bezkarności, bo przecież są u władzy. We wtorek Donald Tusk podczas zamkniętego posiedzenia klubu Koalicji Obywatelskiej w Otwocku miał bronić małżeństwa, że są oni ofiarami nagonki PiS.
Jak pan ocenia działania Arkadiusza Myrchy i Kingi Gajewskiej, panie premierze?
Trudno się dziwić próbie wyciszenia i obronie małżeństwa. W końcu Arkadiusz Myrcha to wiceminister sprawiedliwości, który ma ogromną wiedzę o nieprawidłowościach i łamaniu prawa w resorcie kierowanym przez Adama Bodnara.
Nie zrobili nic niezgodnego z prawem.
Żeby uciąć wszelkie spekulacje, nie lepiej by było, żeby pokazali wnętrza tego domu?
Normalnie powinni nagrać vloga na YouTube'a z house touru, pokazać wszystkie pokoje, jak wizualizację, jak w nasz nowy dom, że tak wyglądało to w stanie deweloperskim, a później przejście, a tak wygląda teraz po remoncie. Tak to widzę.
Doskonale pan rozumie, że do mieszkania można się wprowadzić nie tylko po zakończeniu budowy, ale również po zakończeniu wyposażenia.
A to czemu nie ma żółtej tabliczki informacyjnej, że jest budowa? No to jest złamanie prawa.
Drogi panie, uczestniczycie niestety, jako wasza telewizja, w brutalnej nagonce na przyzwoite małżeństwo.
W końcu wykończone jest to mieszkanie, czy nie?
Proszę pana, nie wiem, jeśli nie jest odebrane w nadzorze budowlanym, to najwyraźniej nie jest.
To
Parapetówki nie było, więc chyba ten dom nie jest gotowy.
Potrzebne są kaski i żółta tabliczka.
Jeśli trwają prace budowlane, jeśli są prace budowlane, to trzeba chodzić w kaskach, ale czepiacie się rodziny Myrchów, chcecie ich zaszczuć, naprawdę, rodzinę z trójką małych dzieci.
Nikt nie czepia się dzieci, tylko hipokryzji posłów. Będąc w opozycji, tak Gajewska atakowała Pawła Kukiza.
Sam razem z marszałkiem Sejmu, czyli panem Tyszką, też z Kukiza, no, bierze pieniądze z kancelarii Sejmu po to, żeby wynajmować swoje warszawskie mieszkanie. I to im już nie przeszkadza w tym wyłudzaniu pieniędzy.
Ostatnio mówiłem, że Republika musiała już przejrzeć wszystkie filmy z panią Gajewską, ale powiem to dzisiaj, bo znalazłem jakiś kolejny film sprzed paru dobrych lat i to pewnie z okolic 16-17 roku, jeżeli marszałkiem był Tyszka.
Przypomnijmy, Myrcha wraz z Gajewską wykorzystują dotację prawie 8 tysięcy złotych na wynajem luksusowego apartamentu w centrum Warszawy. Jak twierdzi posłanka, za 12 tysięcy złotych.
Adrian Borecki, Republika.
Jak co materiał, przypominam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a także dowolny komentarz na kanale, a jeżeli oglądacie to w niedzielę w okolicach godziny 15-17, zapraszam Was na transmisję, która znajduje się tutaj i dołączcie, bo będzie fajnie.